Modlitwa Anioła Stróża i Psalm 91. Ochrona i zaufanie Bożej obecności, drodzy bracia i siostry. Pod koniec kolejnego dnia jesteśmy zaproszeni do zgromadzenia się na modlitwie, uznając Bożą dobroć, która towarzyszyła nam na każdym kroku, w każdym stawianym przed nami wyzwaniu i w każdym otrzymanym błogosławieństwie. Zbliża się noc, niosąca ze sobą możliwość odpoczynku, odnowienia sił, a przede wszystkim wdzięczności za wszystko, czego doświadczyliśmy. Ta prosta i pełna mocy modlitwa przypomina, że nie jesteśmy sami, nasz Anioł Stróż jest zawsze po naszej stronie, czuwając nad nami z miłością i troską. Aby jeszcze bardziej wzmocnić naszą wiarę i zaufanie, Psalm 91 jest doskonałym uzupełnieniem. Psalm ten, znany jako jeden z najpotężniejszych tekstów ochronnych w Biblii, zapewnia nas, że pod skrzydłami Najwyższego jesteśmy bezpieczni od wszelkiego zła. Przypomina nam, że Bóg w swojej nieskończonej dobroci daje rozkazy swoim aniołom, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. Łącząc modlitwę Anioła Stróża z Psalmem 91, znajdujemy duchowe schronienie, źródło pokoju i bezpieczeństwa, które nas otacza i pociesza, szczególnie o zmroku. Nadszedł czas, abyśmy odnowili naszą ufność w Bożą ochronę, porzucili swoje zmartwienia i odpoczęli pod światłem i opieką naszego Anioła Stróża. To właśnie w tej chwili ciszy i spokoju możemy zwrócić się do naszego Anioła Stróża, tej niebiańskiej istoty wyznaczonej przez Boga, aby nas chronił, prowadził i oświecał. Anioł Stróż jest naszym wiernym towarzyszem, zawsze u naszego boku, opiekującym się nami z troską i miłością, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Jest przejawem boskiej miłości w naszym życiu, niewidzialnym przyjacielem, który czuwa nad naszym dobrostanem fizycznym, emocjonalnym i duchowym. Modlitwa do Anioła Stróża, szczególnie przed snem, jest sposobem na połączenie się z tą boską obecnością, na potwierdzenie naszej wiary i ufności w oferowaną nam ochronę. Będąc wdzięczni za miniony dzień, zdajemy sobie sprawę, że nawet w obliczu przeciwności losu otrzymaliśmy wsparcie i siłę. Prosząc o ochronę na rozposie noc, powierzamy nasz odpoczynek w ręce Boga, pewni, że będziemy chronieni od wszelkiego zła, otoczeni pokojem, który może zapewnić tylko Bóg. Kiedy gromadzimy się na modlitwie, pielęgnujemy także zdrowy nawyk introspekcji i wdzięczności. Nocna modlitwa to praktyka, która wycisza umysł, wycisza serce i przygotowuje ducha do spokojnego snu. To coś więcej niż zwykła recytacja słów, to szczery dialog z naszym aniołem stróżem, chwila dzielenia się, proszenia o przewodnictwo na następny dzień i modlitwy, aby nadal prowadził nas drogą dobra. Dlatego w tej chwili spokoju zapraszam wszystkich do duchowego zjednoczenia i skierowania swoich modlitw do Anioła Stróża. Wyraźmy wspólnie naszą wdzięczność za kolejny dzień życia, za wszystkie możliwości i lekcje, jakie nam przyniósł.
I z otwartym sercem prośmy, aby ta noc była błogosławiona spokojnymi snami i abyśmy o świcie zostali odnowieni, aby przeżyć kolejny dzień pod boskim światłem i ochroną. Niech ta modlitwa będzie balsamem dla naszych dusz, przynoszącym ukojenie i bezpieczeństwo, a nasz anioł stróż zawsze będzie przy nas, prowadząc nas mądrością i miłością. Módlmy się, modlitwa do Anioła Stróża o sen. Święty Aniele Pański, mój gorliwy opiekunie, gdybym Ci zaufał, Boże miłosierdzie, zawsze mną rządzi. Zatrzymaj mnie, rządzić mną, oświeć mnie. Święty Aniele, dziękuję Ci za Twoją ochronę w tym dniu. Proszę, abyś pozostał przy mnie przez całą noc, chroniąc mnie od wszelkiego zła i wnosząc pokój do mojego serca. Niech moje sny będą spokojne i abym obudził się wypoczęty i gotowy na nowy dzień. Niech Twoje boskie światło mnie otoczy. Zawsze mnie prowadź drogą dobra. Święty Aniele, modlę się, abyś obdarzył mnie mądrością stawić czoła wyzwaniom, jakie przyniesie nowy dzień. I niech mój umysł będzie spokojny, wolny od zmartwień i niepokojów. Proszę, aby Twoje skrzydła mnie otoczyły i usuń wszelki strach i niepewność. Niech obudzę się z odwagą i serce pełne wdzięczności, gotowi czynić dobro i szerzyć miłość. Niech Boża obecność zawsze będzie ze mną, kierując moim każdym krokiem. Święty Aniele Stróżu, proszę Cię o rozszerzenie swoich błogosławieństw
Mwen bliskim.
chroniące i rozświetlające każdego z nich swoim boskim światłem. Niech zdrowie, pokój i radość bądźcie obecni w naszych domach i że każda choroba lub smutek daj się wypędzić dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Uzdrów, wzmocnij i odnów nas wszystkich, abyśmy mogli żyć w zgodzie i dzielmy się miłością, którą otrzymujemy. Niech nasze noce będą spokojne i nasze dni nadziei.
Psalm 91, verses 1 to 11.
Ten, który mieszka w tajemnym miejscu Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego odpocznie. Powiem o Panu, On jest moim Bogiem, moją ucieczką, moją twierdzą. I będę Mu ufać. Ponieważ On uwolni cię z sideł ptaka i zgubną zarazę. Okryje cię swoimi piórami i pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny.
Jego prawda będzie Twoją tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się grozy nocy, ani strzała lecąca za dnia, ani zarazy, która chodzi w ciemności, ani śmiertelność szalejąca w południe. 1000 padnie po Twoim boku, a 10 000 po Twojej prawej stronie. Ale nie zostaniesz trafiony. Tylko oczami zobaczysz i ujrzysz nagrodę bezbożnych. Bo Ty, Panie, jesteś moją ucieczką. Zamieszkałeś w Najwyższym. Nie spotka Cię żadna krzywda, ani żadna plaga nie przyjdzie do Twojego namiotu. Bo rozkażę o Tobie swoim aniołom, aby Cię strzec na wszystkich Twoich drogach. Drodzy bracia i siostry, na zakończenie tej chwili modlitwy koniecznie powinniśmy zastanowić się nad znaczeniem utrzymywania tej praktyki w naszym codziennym życiu. Modlitwa do Anioła Stróża to coś więcej niż recytowane słowa. Jest to gest wiary i zaufania, sposób ciągłego przypominania sobie, że mamy u swego boku boską obecność, która ma nas zawsze chronić, prowadzić i wspierać. Codzienna modlitwa do naszego Anioła Stróża wzmacnia nas duchowo, otacza aurą boskiej ochrony i pomaga nam stawić czoła wyzwaniom życia z większym spokojem i odwagą. Każda modlitwa jest kolejnym krokiem na naszej duchowej drodze. Jest przypomnieniem, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy kochani i otoczeni opieką Boga przez Jego aniołów. Im bardziej utrzymujemy to połączenie, tym bardziej odczuwamy pokój i bezpieczeństwo, które może zapewnić tylko boska obecność. Co więcej, codzienna praktyka modlitwy przybliża nas do życia wdzięczności. Dziękowanie naszemu aniołowi stróżowi na koniec każdego dnia i proszenie go o ochronę na noc, która się zaczyna, jest sposobem na rozpoznanie otrzymanych błogosławieństw i przygotowanie się na nowe możliwości, które pojawią się o świcie. Dlatego zachęcam Was wszystkich do dalszego gromadzenia się z nami na modlitwie, tworząc łańcuch wiary i pobożności. Jeśli ten moment poruszył Twoje serce, nie zapomnij o lajku, subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnej z naszych kolejnych modlitw. Umacniajmy wspólnie tę wspólnotę wiary, w której wspieramy się i wzrastamy duchowo. Zanim się pożegnamy, chcę pobłogosławić każdego z Was. Niech nasz anioł stróż zawsze będzie przy Tobie, chroni Cię, prowadzi Cię mądrością i światłem. Niech ta noc będzie błogosławiona spokojnymi i kojącymi snami. Obyś obudził się jutro odnowiony, pełen energii i gotowy na nowy dzień pod Bożą ochroną. Dziękuję bardzo, że byliście z nami w tej świętej chwili. Niech Bóg wam wszystkim błogosławi i niech nasz anioł stróż zawsze nas prowadzi. Amen. Życzę wszystkim spokojnej nocy.